Dzień dobry, drogi dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie zrobimy taką bardzo fajową szantę pod tytułem Powrót. Jest to utwór zespołu Mechanicy Szant. Akordy, jakie potrzebuję zagrania, jest to akord H-moll, A-dur i D-dur. Bicie, jakiego potrzebujemy, jest to całe bicie, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry nazwany i połówka tego bicia, czyli dwa razy na dół, raz do góry. Cały utwór gramy na jednym motywie, ale podzielimy go sobie na cztery części, żeby łatwiej Wam było załapać. Pierwsza część H, całe bicie, połówka i połówka. Dobra, to jest pierwsza część. Druga część H, całe bicie. Później jest D, A, H. Czyli co się stało? Mieliśmy całe bicie na H, po jednym akcencie D, A i połówka na H. Trzecia część jest tak samo jak druga, czyli znowu H, całe bicie, D, A, H i ostatnia część mamy na połówkach. Zaczynamy H, A, H, A i całe H. Wrócimy wszyscy razem, wrócimy, choć zły wiatr chłoszcze nas po twarzach, a wodę leje za kark. Czy człowiek ten to ja, czy zupełnie inny ktoś? Hej ha, nadejdzie czas, a wrócisz pod swój dach. I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Na razie trzymajcie się, miłego dnia.